Z tej strony Mobilneo, a przed Wami jest Overmax Vertis Expi. W takim oto pudełeczku znajdziemy następujące przedmioty. Czyli oczywiście smartfon, instrukcję obsługi w kilku językach, kolorowe tylne panele, folię ochronną na ekran. Taką oto informację, która nie jest prawdziwa, co ciekawe. Baterię o pojemności 2000 mAh, słuchawki dokanałowe, ładowarkę, kabel USB oraz kartę gwarancyjną. Cena tego telefonu wynosi około 439 zł. Zapraszam do przeczytania recenzji tego oto urządzenia, którą znajdziecie na moim blogu. Do widzenia.